Pogoda ostatnio nie najlepsza, natomiast zobaczcie, co tam się wydarzyło. Nie wiem, czy kojarzycie może na moich filmach, zawsze tutaj jest morze, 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 a tymczasem morze się tak cofnęło, że zrobiła nam się bardzo duża plaża. Tutaj plaża zazwyczaj jest taka wąska, dopiero trzeba trochę dalej przejść, żeby była taka no już naprawdę mocno szeroka. A teraz taka nam się zrobiła pod domem, więc mega! Dzień dobry kochani, zapraszam Was na vloga. Chciałam Wam zaproponować coś, co zaproponowałam samej sobie wczoraj, a mianowicie challenge na pozbycie się płaskodupia. Słuchajcie, jakiś czas temu odwiedzałam koleżankę i zobaczyłam jej przepiękną pupę. I mówię, kurde, Paula, skąd ta pupa? Tak się urodziłaś? Czy jak to się robi? I ona mówi, ćwiczenia, ćwiczenia, ćwiczenia. Pokazała mi zdjęcia przed i po. Różnica jest ogromna, więc naprawdę ćwiczeniami można sobie zrobić piękną pupę. Ja ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego, jak moje ciało wygląda. Natomiast zawsze można coś ulepszyć. No i taką ładną, jędrną, kształtną pupę chciałabym właśnie mieć. Także jeżeli macie ochotę, to przyłączcie się. Ja teraz codziennie przed jogą będę wykonywać 4 ćwiczenia. Tutaj je mam rozpisane na karteczce i zaraz Wam je też wrzucę, słuchajcie, tutaj na monitorku. Chodzi o przysiady, chodzi o wypady, chyba wypad się tak to nazywa. <laughs> I też będzie ćwiczenie z obciążeniem, dlatego mam przygotowane tutaj butelki, taki sześciopak. No i chodzi, słuchajcie, o to, żeby co najmniej miesiąc wytrwać w tym challenge'u. Mój plan jest taki, żeby co najmniej przez 3 miesiące cisnąć, ale zobaczymy po miesiącu, jak to płaskodupie się zmieni. A teraz Wam pokażę, jak te ćwiczenia wykonywać, o co w nich chodzi. Słuchajcie, no to jest kwestia tak naprawdę codziennie 20 minut i myślę, że naprawdę efekty będą przepiękne, także dajcie znać, kto się dołącza do challenge'u. Ja też będę Wam o nim przypominać na Instagramie. W miarę możliwości codziennie, pewnie to nie będzie codziennie, ale jak najczęściej, żeby się też pamiętały. No i też później będą zdjęcia przed i po, żebyście zobaczyły. Może później po moim challenge'u będziecie chciały sobie też same zrobić, jak zobaczycie, że faktycznie to działa. Także co? Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to klasyk wśród ćwiczeń na pośladki, czyli przysiady. I tutaj wykonujemy 30 powtórzeń. Bardzo ważne jest, żeby kolanami nie wykraczać poza wasze palce stóp, więc zwróćcie uwagę tutaj, jak ja to wykonuję, że nie wykraczam poza moje palce. No i też pupa, jak najniżej staramy się dojść i przy wchodzeniu w górę ją napinamy mocno.
Następnie mamy wypychanie bioder z obciążeniem. Tutaj położyłam sobie na brzuchu ten sześciopak dużych butelek wody. I tutaj robimy 15 powtórzeń. Dobrze, żeby nogi były stosunkowo blisko Waszych pośladków. No i też jak opadacie, to starajcie się nie dotykać ziemi, tylko żeby to był taki płynny ruch góra-dół, żeby nie odpoczywać tam w dole. Trzecie ćwiczenie to jest unoszenie pośladków z jedną nogą w górze. Tutaj mamy 15 powtórzeń na każdą nogę, czyli też łącznie 30, ale tak jak mówię, każda noga ma po 15. I ostatnie ćwiczenie to jest przysiad wykroczny i tutaj też każda noga po 15 razy. Tutaj też ważne jest to, żeby nie wykraczać kolanem poza wasze palce stóp i żeby plecy były proste. I to jest tak naprawdę najważniejsze, żeby też nie pochylać się do przodu, tylko że zwróćcie uwagę, że ja jestem cały czas w pionie. Okej. Ja wykonałam dla Was teraz pokazowo te 4 ćwiczenia, które będę ćwiczyć. Wypisałam Wam też, ile należy powtórzeń wykonać i chodzi o to, żeby te 4 ćwiczenia, każde z nich z osobna, wykonać 3 razy, czyli robicie jedną serię po kolei, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte ćwiczenie. Powtarzacie i powtarzacie. Mają być 3 serie, taka jest idea. Nie śpieszcie się, róbcie w swoim rytmie, oddychajcie i myślę, że to jest fajne też na początek dnia, żeby wprowadzić sobie coś takiego na rozruch, na pobudzenie, na więcej energii. Ja już czuję się super, zrobiłam jedną serię, teraz dorobię 2 serie i zaraz zrobię sobie pyszny koktajl warzywny. 3 serie wykonane. Czuję się świetnie, jestem zmęczona, zdyszana, ale czuję w tym ogromny potencjał, że faktycznie jak będę to robiła codziennie, myślę, że 6 dni w tygodniu z jednym dniem przerwy, to będzie super. Później do tego jeszcze joga, rozciąganie, więc myślę, że to jest świetny pomysł. A jeszcze też chciałam Wam powiedzieć, że robię to nie tylko dla wyglądu, ale też po to, żeby moje nogi i kolana wzmocnić, dlatego że chcę jeszcze lepiej wykonywać moje asany jogowe, być silniejsza, bo joga też fajnie wzmacnia, ale chcę ten proces jeszcze trochę przyspieszyć, dlatego też nie tylko ładna pupa, ale też silne nogi, żeby to wszystko fajnie grało. A teraz idę sobie zrobić zasłużony soczek warzywny. Machina już przygotowana, warzywka i owoce też przygotowane. Głównym składnikiem, jak widzicie, będzie szpinak, dokładnie 300 gramów szpinaku, ale też dla smaku dorzucę marchewkę i będą też owoce. Jest kiwi, jak widzicie nieobrane, ja Wam mówiłam, że nie obieram kiwi, bo nie trzeba tego robić. Jest tutaj też jabłko i jest też dosyć spory kawałek imbiru. Z tego będzie coś przepysznego.
Pycha soczek. Jeszcze przydałaby się cytryna. Odrobina cytryny, żeby był taki fajny, kwaskowy posmak. Nie miałam niestety, ale też możecie dodać na przykład wodę kokosową, też fajnie pasuje i bardzo też polecam Wam posiadanie takiej maszyny. Naprawdę raz, dwa macie pyszny, zdrowy sok i no ja sobie bardzo to chwalę, odkąd ją mam. Przycupnęłam sobie, bo czas porozmawiać o marce, która sponsoruje dzisiejszy film. Słuchajcie, byłam bardzo sceptycznie do tej współpracy nastawiona na początku, natomiast marka, o której zaraz Wam opowiem, zachęcała mnie gorąco do przetestowania swoich produktów, na co się zgodziłam i testy mnie niezwykle pozytywnie zaskoczyły, dlatego stwierdziłam, że opowiem Wam o tych rzeczach, a są to, słuchajcie, perfumy i są to perfumy marki Made in Lab, czyli robione w laboratorium. I to są perfumy inspirowane najbardziej popularnymi zapachami, jakie są, na przykład w Sephorze. No i wiecie, ja do takich propozycji się odnoszę sceptycznie, dlatego że nie znoszę podrób, nie znoszę zrzynania. Natomiast to, co mi się podoba w tej marce, to jest to, że te zapachy są bardzo podobne, są inspirowane, nie są to zapachy identyczne, jeden do jednego, tylko właśnie takie zainspirowane waszymi ulubionymi, klasycznymi perfumami. Do tego też to, co mnie przekonało, to jest to, że ta butelka też nie jest skopiowana jeden do jednego, tylko że jest to po prostu flakonik prosty, niczego nie udający i naprawdę też bardzo fajnie wykonany. To też jest inna kwestia, że to jest bardzo fajne, porządne szkło i bardzo elegancko prezentująca się buteleczka. I też zdecydowałam się na to, żeby Wam o tej marce opowiedzieć, dlatego że wydaje mi się, że teraz wszyscy, bez wyjątku, szukamy oszczędności, a właśnie dzięki tej marce możecie świetnie oszczędzić kasę, dlatego że tutaj 100 ml takich perfum to jest mniej niż 40 zł, co jest naprawdę rewelacyjne. A perfumy są naprawdę jak najbardziej trwałe, pięknie pachną, jeszcze o zapachach Wam zaraz opowiem. I to też jest motto marki, czyli więcej zapachu, mniej marketingu, przez to, że oni nie płacą właśnie za fikuśne flakony, design etykiet, nazw i tak dalej, i tak dalej. Tylko właśnie koncentrują się na tym, żeby stworzyć zapach, który jakoś tam przypomina znane, popularne zapachy.
To jest ogromna oszczędność i dzięki temu też są w stanie właśnie taniej Wam perfumy wyprodukować. I też dzięki tej cenie możecie kupić sobie więcej perfum. Jeżeli tylko macie ochotę, podoba Wam się kilka zapachów, to możecie sobie spokojnie pozwolić na to, żeby kupić sobie 3 różne, a nie tylko jeden. No i też nie oszczędzacie tych perfum, nie czekacie na jakąś specjalną okazję, żeby się wyperfumować, tylko spokojnie, codziennie, nawet kilka razy dziennie można się tym psikać i nie ma takiego ścisku w żołądku, że tutaj nadużywacie czegoś, co było drogie. Tutaj na tych buteleczkach nie znajdziecie napisu typu Lancôme czy Chanel, nie znajdziecie tej marki, które są inspirowane perfumy, no bo to nie są te same perfumy. Macie tylko numerek i macie tutaj napisane na przykład style, fruity floral, czyli owocowy, kwiatowy. Ja zamówiłam 4 zapachy, które znam bardzo dobrze. Między innymi Amor Amor Cacharel, Black Opium od Yves Saint Laurent, nie, 3, przepraszam, 3. Takie, które były moimi ulubionymi przez dłuższy czas. Black Opium do teraz jest moim ulubionym zapachem, do tego stopnia, że mam go w wersji wielkiej, już jak widzicie mi się kończy, w wersji małej i mam też Black Opium w sticku, takim do torebki, żeby sobie pomaziać po nadgarstku i taki stick jeszcze mam drugi gdzieś w torebce ukryty i to już naprawdę jest któreś moje opakowanie z kolei, więc ja te perfumy naprawdę bardzo dobrze znam, używa ich też moja mama. No i słuchajcie, zamówiłam sobie ich odpowiednik w Made in Lab, to jest numer 10 i powiem Wam tak. Te perfumy nie pachną tak jak Black Opium według mnie, natomiast czuć, że to jest bardzo zbliżone i że to jest rodzina, więc na przykład jeżeli lubicie bardzo Black Opium, jestem przekonana, że te perfumy Wam się bardzo, ale to bardzo spodobają. I też myślę, że jest to fajna opcja, jeżeli lubicie jakieś perfumy bardzo, ale trochę Wam się znudziły, to myślę, że też fajną sprawą jest, żeby sobie wziąć te perfumy, szczególnie mówię o tym przypadku Black Opium, kupić sobie ich odpowiednik, który nieco się różni i troszkę odpocząć od tej wersji klasycznej, bo to mówię, pachnie przepięknie, na pewno spodoba się tym, którzy używają Black Opium, natomiast pachnie trochę inaczej. No i to jest właśnie fajnie, bo widać, że tam w laboratorium faktycznie pracują nad tymi zapachami i tworzą coś podobnego, co się też spodoba, natomiast nie jest to takie jeden do jednego. A też to, co jest fajne, to co Wam pokazałam, że ja na przykład z Black Opium mam takie małe perfumy do torebki, to oni też mają mniejszą wersję do torebki, więc też Świetna opcja. No i słuchajcie, tutaj Amor Amor Cacharel to, słuchajcie, był zapach, którego ja używałam w czasach nastoletnich. Uwielbiałam ten zapach, natomiast wymęczyłam go tak strasznie, że musiałam go odstawić i już nigdy do niego nie wróciłam. Natomiast teraz zobaczyłam właśnie na stronie Made in Lab, że oni mają też Amor Amor Cacharel i sobie zamówiłam. No i teraz to są moje <laughs> ulubione perfumy, jakoś tak wróciła mi miłość do nich i teraz najczęściej używam tego 22, który właśnie jest inspirowany Amor Amor Cacharel. Jest bardzo, bardzo podobny. Myślę, że ze wszystkich, które mam, to ten najbardziej przypomina oryginał. I teraz Made in Lab robi świetną akcję, gdzie kupicie sobie 4 zapachy w cenie 3. Wystarczy, że do koszyka dodacie 4 zapachy i automatycznie tam Wam się odejmie ten jeden zapach i ten czwarty będzie kosztował grosz. I łącznie za 4 zapachy zapłacicie niecałe 120 zł, więc to jest tak naprawdę ułamek tego, co płacimy za jedne perfumy na przykład w Sephorze. Także myślę, że bardzo fajna akcja, znajdziecie link do niej w opisie pod filmem. Więc podsumowując, Made in Lab naprawdę świetne moje odkrycie, bardzo się cieszę, że dałam się marce namówić, bo też najważniejsze w perfumach to, słuchajcie, jest zapach i trwałość. I to tutaj jest jak najbardziej spełnione, zapach jest piękny, trwałość jest jak najbardziej picobello i też buteleczka jest piękna, więc też nie jest tak, że płacicie mniej, a macie potem jakiś taki badziewny produkt stojący w łazience czy na toaletce, tylko naprawdę całość jest od początku do końca świetna i gwarantuję Wam, że jak się skusicie, to będziecie bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczone i zadowolone. A tutaj paka, którą naszykowała mi moja kochana mama i właśnie dotarła do mnie. Przebyła długą drogę z Polski do Hiszpanii i już nie mogę się doczekać, bo jest tam dużo fantastycznych rzeczy, o które poprosiłam. Więc jeśli chcecie zobaczyć, o co prosi osoba mieszkająca daleko od Polski, to zaczynamy rozpakowywanie paki. I jeszcze zanim rozpocznę rozpakowywanie paczki, słuchajcie, protip dla tych, którzy się przeprowadzają za granicę. Najbardziej opłaca się zdecydowanie wysyłanie takich wielkich paczek 30-kilogramowych w porównaniu z na przykład przewożeniem swoich rzeczy w dużej walizce, kiedy lecicie. Tutaj zapłaciłam za przesyłkę chyba jakieś 150 zł. Nie należę do żadnego klubu, nie mam żadnych zniżek. Używam strony Sendit, bardzo Wam ją polecam. I tam po prostu wpisujecie, co chcecie, jak ciężką paczkę chcecie wysłać. Oni Wam tam obliczają ceny, podają, ile to będzie kosztowało w DPD, ile w UPS-ie, FedExie i tak dalej. I to jest właśnie za taką ogromną paczkę 30-kilową do Hiszpanii.
150 zł. Uważam, że naprawdę jest to spoko cena, bo jak sobie sprawdzicie loty na przykład, jak gdzieś lecicie, to dopłacanie do bagażu dużego, takiego 20-kilogramowego, to jest dużo więcej zazwyczaj, więc naprawdę bardzo, bardzo opłaca. No i jest to 10 kilo mniej, także super się opłaca taką paczkę wysłać. Nawet słyszałam, że <laughs> teraz jest coraz więcej ludzi, którzy zamiast właśnie jechać z walizką na wakacje, to wysyłają sobie taką paczkę i w ten sposób oszczędzają kasę. Ma to <laughs> jakiś sens faktycznie, bo naprawdę jest dużo taniej. Ale nie przedłużając, paczkę już tutaj porozcinałam. Może jeszcze trochę rozetnę. I w dużej mierze są tutaj ubrania, które sobie przygotowałam, będąc ostatnio w Polsce, ale jest też kilka rzeczy kosmetycznych, kilka rzeczy z apteki i różne rzeczy fajne, które widziałam, biżuteryjne w Polsce, które chciałam sobie zamówić, więc no mama tam powsadzała mi rzeczy, których mi tutaj brakuje, których ja tutaj nie znajduję. I już pierwsza rzecz tutaj, którą widzę, to jest naszyjnik, który sobie jakiś czas temu zamówiłam z Zozo Design. I to jest ten naszyjnik z kryształem. Teraz te naszyjniki z kryształami są bardzo popularne i mi też bardzo przypadły do gustu, więc bardzo polowałam. Była w końcu jakaś tam przecena, więc upolowałam właśnie ten naszyjnik z kryształem górskim. Jest śliczny, dosyć drogi niestety i uważam, że cena nie jest uzasadniona, natomiast szukałam przez długi czas czegoś takiego właśnie jak to dokładnie i nie znalazłam, także zdecydowałam, że koniec końców będzie to Zozo Design, także jest i coś czuję, że będę często w tym chodzić. O, tak wygląda ten naszyjnik z Zozo. No ekstra, dokładnie tak jak sobie wyobrażałam. Super ładnie. I ładnie też leży. Jest tak skonstruowany, że nie będzie się jakoś tam obracał, przekręcał, tylko widać, że będzie leżał ładnie na swoim miejscu. I to też było dla mnie właśnie ważne przy wyborze kryształu na szyję.
A ponieważ mama zobaczyła, że właśnie ten naszyjnik sobie zamówiłam, to znalazła mi kolejny naszyjnik. Zdaje się, że kupiła go w TK Maxie. TK Maxx ma naprawdę często bardzo fajną biżuterię, tylko trzeba upolować. No i tutaj już widziałam, bo mama mi na kamerce pokazywała, że kupiła mi taki też śliczny kamień. A tak wygląda ten drugi kryształ. No, myślę, że razem to będzie naprawdę dobrze wyglądać. Super, ale razem czy osobno, oba mi się bardzo, bardzo podobają. I też myślę, że latem to nie będę się rozstawać, że to będzie idealne. Idealne. Dajcie znać, czy Wam się takie kryształowe rzeczy podobają. Co sądzicie? Nosicie? Fajne, niefajne? No mi się bardzo, bardzo podoba. O, i tutaj już wyłaniają mi się rzeczy apteczne, o które poprosiłam. Po pierwsze, mówiłam Wam, że wypadały mi włosy jakiś czas temu. Już na szczęście sytuacja jest opanowana, natomiast dalej chcę wspomagać. Także mama wysłała mi Biotebal Max, bo mamie się bardzo sprawdził i namawiała mnie, żebym sobie połykała te pastylki tak z 3 miesiące co najmniej. U niej się to fajnie sprawdziło, więc wysłała mi tutaj 3 opakowania, więc będę łykać. I poza tym też do włosów wypadających takie preparaty, co to jest? Piloxidil. I to też mama stosowała i mówi, że fajnie jej pomogło i więcej dużo włosów jej urosło w dosyć szybkim czasie, także wysłała mi dwie takie buteleczki, żebym sobie przetestowała. To się nakłada miejscowo na głowę, więc zobaczymy też, jak mi to pomoże. Poza tym też wysłała mi coś, czego tutaj nie mają, a przynajmniej nie znalazłam ani tej marki, ani żadnego odpowiednika. To słuchajcie, jest Octenisept, który jest takim odpowiednikiem wody utlenionej, natomiast jest jeszcze <laughs> fajniejszy, bo ma jeszcze więcej właściwości leczniczych i przyspiesza gojenie się ran. Lubię to mieć w domu, dlatego że nawet przy takiej głupocie jak na przykład wyciskanie pryszcza, wiem, że pryszczy nie należy wyciskać, natomiast wiem też, że wszyscy to robimy i prawdopodobnie nie przestaniemy, więc ja za każdym razem, jak pojawia się jakiś nieprzyjaciel, to najpierw przecieram skórę Octeniseptem i też wyciskam za pomocą wacika takiego kosmetycznego, który najpierw sobie spsikuję tym Octeniseptem i tym wacikiem wyciskam, żeby tam nic mi, żadna się infekcja nie zrobiła i działa to zawsze wyśmienicie. No i też na każdego typu rankę, Wszystko, co trzeba odkazić, to to jest świetne i bardzo wygodne, bo właśnie to jest taki psik-psik, także uwielbiam Octenisept. Jeszcze ulubieniec kosmetyczny, którego mi tutaj brakuje. Słuchajcie, w ogóle w Hiszpanii mają bardzo marne drogerie kosmetyczne. Nie mają czegoś takiego jak Rossmann, jak Hebe, że wchodzisz i masz po prostu 150 różnych szamponów, 150, bardzo trzeba dobrze poszukać, żeby trafić na taki sklep. I mają taką markę, która się nazywa Clarel. I to jest taki niby Rossmann, natomiast słuchajcie, no tam jest tylko Head and Shoulders <laughs> i Garnier i nic więcej. Więc naprawdę w Polsce mamy taki dostatek, że to się dopiero docenia i widzi, jak się pojedzie za granicę, że to wcale nie jest takie oczywiste, że na każdym rogu jest ogromny Rossmann, ogromne Hebe i mamy przecież jeszcze więcej tych marek. No w każdym razie, ponieważ nie mam tutaj moich ulubionych marek, więc mama wysłała mi odżywkę, która właśnie mi się skończyła. To jest ta odżywka marki Anwen, nawilżający bez, odżywka do włosów o różnej porowatości. Uwielbiam tę odżywkę, to jest moja ulubiona odżywka. Używam różnych i nigdy nie jest tak, że używam tylko jednej marki, tylko raczej sobie zmieniam, ale ta zawsze musi być gdzieś tam pod ręką, żeby co najmniej raz w tygodniu właśnie jej użyć, bo pięknie włosy wygładza, naprawdę świetnie działa. O! Poza tym też mama wysłała mi moje ulubione buty z Timberlanda. Nie wiem, czy je kojarzycie. Myślę, że możecie. Uwielbiam buty Timberlanda, te męskie. Jak widzę faceta w tych butach, to naprawdę fajnie to wygląda. Natomiast ja kupiłam sobie te buty w wersji na obcasie. Są bardzo wygodne, a przy okazji też bardzo oryginalne. Widziałam je po raz pierwszy na Megan Fox i umarłam. No może teraz nie wyglądają jakoś super zachwycająco, jak nie są na nodze, ale naprawdę są bardzo fajne. O, tu mi wysłała mama coś bardzo fajnego. To, słuchajcie, jest, jak się można domyślić, ekspozytor taki na biżuterię. Ja jakiś czas temu, kilka lat temu właśnie odkryłam, że fajnie sobie można biżuterię w ten sposób zorganizować i mam właśnie ten. I mam też taki większy, który już przyjechał ze mną wcześniej do Hiszpanii. I to nie dość, że Wam organizuje biżuterię, to też bardzo ładnie wygląda na toaletce czy gdzieś tam w łazience. Macie Wasze naszyjniki na wierzchu, chociaż to też jest dobre przede wszystkim, jeżeli chodzi o naszyjniki takie, z których korzystacie często, bo jeżeli to ma stać, Takie nieruszane to kurz, brud i nie. Ale mówię, także zobaczcie sobie, na pewno AliExpress ma takie rzeczy, Allegro. A, i tutaj rzecz, o którą prosiłam, a mianowicie rajstopy, dlatego że bardzo trudno jest mi znaleźć w Hiszpanii cieliste rajstopy, niebłyszczące, które byłyby podobne do mojego koloru skóry, bo oczywiście, jak możecie się domyślić, tutaj mają jednak ciemniejszą skórę i mają mały wybór, więc mają bardzo ciemne te rajstopy cieliste, zupełnie nie pasujące do mnie, więc mama wysłała mi rajstopy, także bardzo się cieszę. A poza tym, słuchajcie, ciuchy, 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 więc myślę, że to nie jest dla Was jakieś super interesujące. A tu mi mama wysłała taki kubraczek kolorowy, który kupiłam sobie, o ironio, w Madrycie będąc kilka lat temu. Także teraz cieszę się, że do mnie wrócił.
A strój na dzisiaj to jest komplet, który Wam pokazywałam w moim haulu jakiś czas temu. Spodnie z H&M-u, góra z H&M-u, to jest Intimissimi, papucie z Zara Home, najulubieńsze. Natomiast tutaj trochę zmieniłam stylizację, bo w filmie pokazywałam Wam to bolerko z sukienką, która też jest taka sweterkowa. Natomiast stwierdziłam, że też można to nosić w milion innych sposobów, że połączyłam sobie to z tymi spodniami i wydaje mi się, że też fajnie to wygląda. No naprawdę zupełnie inaczej się funkcjonuje, <laughs> pracując z domu i będąc fajnie ubranym. Także jeżeli szukacie inspiracji, to H&M ma naprawdę super rzeczy, ale też Wam pokazywałam rzeczy z Intimissimi, także możecie sobie zajrzeć do tego haula.